Co bieganie ulicami Sieradza ma wspólnego z literaturą? Wbrew pozorom całkiem sporo. Uczniowie gimnazjum nr 2 wzięli udział w nietypowej grze miejskiej. Wyruszyli z Powiatowej Biblioteki Publicznej na spotkanie z zagadkami literackimi.
Przede wszystkim chcieliśmy zrobić tą akcję, żeby pokazać, że biblioteka nie jest miejscem tylko takim nudnym, gdzie wypożyczamy książki, ale gdzie się dużo ciekawego dzieje i pokazać, że nasze miasto jako patronów swoich ulic, patronów budynków obiera bohaterów literackich, a także autorów ważnych książek.
Młodzi ludzie odwiedzili m.in. szkołę podstawową nr 1. Najpierw musieli ułożyć portret patrona szkoły Władysława Reymonta. Później wypisać jak najwięcej tytułów napisanych przez niego książek. Grupy starały się wykonywać zadania jak najszybciej, dlatego aż trzy spotkały się na rynku, gdzie za pomocą sznurka musiały zmierzyć sieradzką fontannę. Potem Centrum Informacji Kulturalnej i wypisanie tytułów książek związanych z morzem. Kolejne zadanie czekało na gimnazjalistów w najstarszej istniejącej sieradzkiej księgarni u Róży. Wystarczyło ułożyć książki w kolejności alfabetycznej.
Nicka, Krasiński, Louis, H, L, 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 M, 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 N, O, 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 Orzeszkowa.
Tak.
Orzeszkowa. Orzeszkowa.
Ogólnie trzeba sprawdzić.
N, N, M, S, S teraz, S.
S. Sienkiewicz albo Szekspir.
Jeszcze jest Stein, jeszcze Swift, Swift.
Następny przystanek przedszkole imienia Krasnala Hałabały. Gimnazjaliści o przedszkolnych lekturach już nie pamiętali, więc żeby rozwiązać zadanie, musieli dokładnie wysłuchać opowieści o patronie przedszkola.
Dzieci zdecydowały o tym, że Krasnal Hałabała będzie ich patronem. Także codziennie rano, kiedy dzieci przychodzą do przedszkola, witają się z Krasnalem Hałabałą.
Ci, którzy za bardzo się spieszyli, stracili punkty za brak odpowiedzi na pytanie o autora bajki o Krasnalu Hałabale. Ostatnie zadanie czekało na graczy przy ulicy Sienkiewicza. Tam też musieli wymienić tytuły książek napisanych przez Henryka Sienkiewicza. Nie wszystkie odpowiedzi były prawidłowe.
Ten, pan Tadeusz.
Moment, to jest Ósme to jest.
Na pewno pan Tadeusz.
A Sienkiewicz Quo Vadis to jest też?
Quo Vadis też.
To jest moje.
Zmęczeni, ale zadowoleni wrócili do Powiatowej Biblioteki Publicznej. Komisja konkursowa otworzyła koperty z odpowiedziami, by policzyć punkty i wyłonić zwycięzców. Gimnazjalistom gra bardzo się spodobała.
Myślę, że to jest bardzo ciekawy sposób, żeby przekazać właśnie to, żeby interesować się książkami.
No, wszystkie zadania ciekawe były i fajna pani była. <laughs>
Można było wiele się nauczyć.
Poznać jakichś autorów książek, ich, nie wiem, historię.
I choć dorośli narzekają, że młodzi ludzie nie czytają książek, są wśród nich tacy, którzy książki lubią.
Lubię, uważam, że książki mogą wiele nauczyć, ortografii można się nauczyć, poznać różne historie.
Literacka gra miejska została zorganizowana z okazji Dnia Gutenberga. Pomysłodawczynie akcji są przekonane, że w taki nietypowy sposób można zachęcić do czytania. Zapewniają, że to nie ostatnia taka akcja w sieradzkiej bibliotece.
Wygrała grupa czwarta, która zdobyła 29 punktów. To teraz wam powiem. Grupa pierwsza zdobyła 22 punkty, grupa druga 15, grupa trzecia 15 i grupa piąta 21. Ale poproszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Przygody Sherlocka Holmesa.